Czy zdarzyło Ci się czuć, że nogi są ciężkie przez cały dzień, jakby były napięte i zmęczone, nawet wtedy, gdy masz wrażenie, że zrobiłeś wszystko jak należy? To poczucie ociężałości, wolniejszego krążenia pojawia się znacznie częściej, niż myślimy. Wiele osób sądzi, że dobrze dba o ciało tylko dlatego, że codziennie chodzi. Przecież od lat słyszymy, że spacery to najlepsze ćwiczenie. Ale to tylko część prawdy. Spacer utrzymuje ruch, ale nie wzmacnia prawdziwego silnika, który podtrzymuje całe ciało. Z czasem zbyt dużo chodzenia i zbyt mało wzmacniania może wręcz przyspieszyć utratę masy mięśniowej, a to właśnie ona sprawia, że nogi stają się słabsze, cięższe i szybciej się męczą. Głęboko w łydce znajduje się niedoceniany mięsień, mięsień płaszczkowaty, nazywany często drugim sercem. To on pomaga przepchnąć krew z powrotem ku górze, zmniejsza obrzęki i poprawia krążenie. Gdy ten mięsień zasypia, serce musi pracować samo, a ciało od razu odczuwa skutki tej nierównowagi. Ale gdy go aktywujemy, razem z mięśniem brzuchatym, który nadaje mocy i sprężystości ruchom, wszystko zaczyna się zmieniać. Nogi stają się stabilniejsze, energia wraca, a postawa poprawia się jakby przy okazji. Dziś pokażę Ci dwa proste ćwiczenia, polecane przez lekarzy, które ponownie uruchamiają tę pompę krążeniową i potrafią całkowicie odmienić to, jak się czujesz. Drugie wzmacnia efekt pierwszego, dzięki czemu korzyści pojawiają się już po kilku minutach. Zostań ze mną do końca. To właśnie detale robią największą różnicę. I napisz mi w komentarzu, skąd jesteś i ile masz lat. Przywróćmy twoim nogom tę lekkość, którą dawno chciałeś odzyskać. Kiedy ktoś usiądzie wygodnie i powoli zacznie unosić pięty, trzymając palce mocno oparte o podłogę, dzieje się coś naprawdę ważnego. Mięsień płaszczkowaty budzi się do życia. Jakby przypominał sobie, że pełni rolę drugiego serca, które pomaga przepchnąć krew z powrotem ku górze i utrzymać krążenie na właściwym poziomie. Ten prosty ruch poprawia powrót żylny, zmniejsza obrzęki nóg i sprawia, że chodzenie staje się lżejsze, a wszystko to bez przeciążania stawów. To właśnie przykład ćwiczenia, które udowadnia, że siła i witalność nie wynikają z brutalnej intensywności, lecz z mądrego, precyzyjnego i powtarzalnego treningu. Z czasem ćwiczenie zaczyna wydawać się łatwiejsze. I tu trzeba uważać. Ruch, który nie stawia wyzwania, przestaje działać. Mięsień potrzebuje bodźca, żeby nadal się wzmacniać. W domu wystarczy położyć coś ciężkiego na kolanach, hantla, plecak pełen książek, a nawet dużą butelkę z wodą. W siłowni idealnie sprawdzi się maszyna do ćwiczenia łydek na siedząco, bo pozwala dokładnie dopasować obciążenie. Najlepiej wykonać 3 serie po 15 do 20 powtórzeń, kontrolując tempo i czując pracę mięśnia od pierwszego do ostatniego centymetra ruchu.
Ten niewielki, codzienny rytuał potrafi dać zaskakująco dużo. Poprawia krążenie, odciąża serce i wzmacnia nogi w sposób naprawdę odczuwalny. To nie tylko trening, to świadoma troska o własne życie. Człowiek zaczyna rozumieć, że energia nie pojawia się przypadkiem, ale dzięki codziennemu, intencjonalnemu ruchowi. A kiedy ten nawyk zaczyna rosnąć w siłę, naturalnie pojawia się kolejny krok. Przenieść tę moc z krzesła na całe ciało. Po wzmocnieniu drugiego serca w wersji siedzącej, ta odmiana wykonywana na stojąco przenosi wyzwanie na wyższy poziom. Teraz do pracy włącza się nie tylko mięsień płaszczkowaty, lecz także brzuchaty łydki, ten, który nadaje jej kształt, sprężystość i siłę potrzebną do każdego kroku, podskoku czy wejścia po schodach. Z biegiem lat mięsień ten osłabia się szybciej, jeśli nie dostaje regularnego bodźca. Dlatego ta wersja ćwiczenia jest kluczowa dla utrzymania stabilności, mocy i zdrowego krążenia. Sekret tkwi nie w brutalnej sile, lecz w precyzji. Ruch powinien być spokojny i kontrolowany, z pełnym wykorzystaniem zakresu, od pięty dotykającej podłogi aż po najwyższy punkt wspięcia na palce. Osoby, które chcą pogłębić ruch, mogą wykonywać ćwiczenie na krawędzi stopnia, pozwalając pięcie opaść nieco poniżej linii palców. To mocniej angażuje mięśnie i poprawia ruchomość stawu skokowego. Dla większej stabilności można lekko podeprzeć się krzesłem, a dla zwiększenia intensywności trzymać w dłoniach niewielki ciężar. Przy regularnej praktyce ciało zaczyna reagować naprawdę wyraźnie. Nogi stają się bardziej zwarte, kostki stabilniejsze, a uczucie ciężkości stopniowo znika. Choć ćwiczenie jest proste, działa jak pomost między treningiem domowym a pełnym treningiem siłowym. Można je wykonać dosłownie wszędzie, powoli, świadomie i z pełnym skupieniem. A to właśnie ta uważność przygotowuje ciało na kolejny krok. Pracę nad równowagą i koordynacją na jeszcze wyższym poziomie. Gdy opanujesz już wspięcia na palce obunóż, naturalnym kolejnym krokiem jest wersja wykonywana na jednej nodze. To ćwiczenie nie tylko mocniej angażuje mięśnie łydki, lecz także uczy równowagi, koordynacji i pełnej kontroli nad ruchem. Tutaj każdy detal ma znaczenie. Tułów powinien pozostać stabilny, a sam ruch musi być płynny, świadomy i dokładny. Pracując jedną nogą naraz, aktywujesz głębokie mięśnie stabilizujące, które rzadko włączają się podczas zwykłych treningów. Dlatego ta odmiana jest szczególnie cenna dla osób, które chcą wzmocnić nogi i stawy bez niepotrzebnego przeciążania.
To właśnie na tym etapie ciało zaczyna działać jak zintegrowany system. Mózg skupia się na utrzymaniu równowagi, mięśnie stóp i kostek wzmacniają się, a koordynacja staje się wyraźnie lepsza. Na początku można lekko podeprzeć się o ścianę lub krzesło, do momentu, w którym poczujesz stabilność. Aby zwiększyć zakres ruchu, warto wykonać ćwiczenie na stopniu, pozwalając pięcie opaść nieco poniżej linii palców. To pogłębia ruch, mocniej angażuje mięsień brzuchaty i sprawia, że trening staje się skuteczniejszy. Chcąc dorzucić intensywności, można trzymać w dłoni lekki ciężar albo wykonać więcej powtórzeń. Klucz tkwi w pełnej amplitudzie. Wspinasz się jak najwyżej i opuszczasz piętę powoli, bez gwałtownego opadania. Przy regularnej praktyce efekty widać gołym okiem. Chód staje się pewniejszy, stawy pracują płynniej, a postawa poprawia się niemal samoistnie. To nie tylko ćwiczenie fitness czy siłowniowe, to świadoma praca z ciałem, w której każda sekunda przynosi realne korzyści. Takie ruchy nie tylko budują mięśnie, ale też przywracają zaufanie do własnego ciała. I właśnie ten stan wewnętrznej siły oraz stabilności przygotowuje cię do kolejnego kroku – utrzymania pozycji i pracy mięśni bez przerwy. Na pierwszy rzut oka to ćwiczenie może wydawać się banalne, ale właśnie w nim kryje się jeden z najpotężniejszych rodzajów siły – siła izometryczna. Gdy wspinasz się na palce i utrzymujesz pozycję przez kilka sekund, mięśnie pracują bez chwili wytchnienia, stabilnie podtrzymując ciężar całego ciała. W tym momencie mięsień płaszczkowaty i brzuchaty działają jak sprężyna, która utrzymuje ciało sztywno i pewnie w górze. Ten statyczny moment wzmacnia nie tylko mięśnie stóp i kostek, lecz także poprawia krążenie, pomagając sercu i naczyniom pracować wydajniej. Kluczem jest kontrola. Tu nie chodzi o samo zatrzymanie się, ale o świadome utrzymanie wysokości, jakby ciało próbowało unieść się jeszcze kilka centymetrów wyżej. Na początek warto wykonać 3 serie po 10 do 15 sekund, a z czasem stopniowo wydłużać czas trzymania. Gdy ćwiczenie zacznie robić się zbyt łatwe, można dodać wyzwanie, lekki ciężar w dłoniach albo wykonanie ruchu na stopniu, tak aby pięty pozostawały nieco powyżej linii palców. To pogłębia rozciągnięcie mięśni i sprawia, że praca staje się pełniejsza i bardziej intensywna. Ten rodzaj treningu jest idealny dla osób, które chcą wzmacniać ciało bez obciążania stawów, jednocześnie poprawiając mobilność. Po kilku tygodniach efekty są wyraźne. Mięśnie płoną w przyjemny sposób, stabilność rośnie, a sam sposób chodzenia się zmienia. Krok staje się pewniejszy, a ciało lżejsze. To nie tylko ćwiczenie, to praktyka cierpliwości, uważności i panowania nad własnym ciałem. Bo prawdziwa siła to nie tylko ruch, ale też zdolność do pozostania niewzruszonym, gdy trzeba.
A kiedy to zrozumiesz, trening przestaje być rutyną i staje się źródłem energii, młodości i pewności siebie. Czasem to właśnie najprostsze ruchy przynoszą największe zmiany. Wystarczą zaledwie 2-3 minuty dziennie, a nogi stają się lżejsze, krok pewniejszy, a ciało odzyskuje młodzieńską energię. Wszystko zaczyna się od jednego małego kroku, od decyzji, żeby po prostu zacząć. Więc dlaczego nie zrobić tego już dziś? Aktywuj swoje drugie serce i poczuj, jak energia znowu swobodnie przepływa. Zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i odkrywaj dalej, jak wzmacniać mięśnie, poprawiać krążenie i pozostawać silnym w każdym wieku. Twoje ciało naprawdę ci za to podziękuje.